Cześć. Wiemy, obiecywaliśmy, że nasze filmy będą pojawiały się już regularnie, ale niestety tam, gdzie teraz byliśmy, nasz dostęp do internetu był ograniczony. Mimo wszystko witamy w kolejnym odcinku, ostatnim z tegorocznej wyprawy do USA i zapraszamy do subskrypcji, ponieważ kolejne filmy będą naprawdę odjechane i przeniosą Was do kompletnie innego świata. Także zaczynamy!
Udało nam się dotrzeć pod kolejną atrakcję, którą chcieliśmy bardzo i była na naszej dzisiejszej checkliście, czyli Trump Tower.
For
Widzicie jeszcze nas?
Trump! Make America great again!
Dokładnie. Robi wrażenie budyneczek, nie powiem, że nie. Fajna elewacja, cała ze szkła. Możecie sobie wejść do środka, jeżeli chcecie. Tam są sklepiki, jest Starbucks, możecie sobie wypić kawkę i popatrzeć, jak to jest.
No, Merry Christmas. Dla ciebie. O, Jesus. Mają rozmach z policją. Słuchaj, to muszą chyba zmienić miejsce. To muszą chyba miejsce zmienić, żeby ich nie nagrywali. To dostaliśmy się pod Rockefeller Center.
Tak.
Ale jest trochę mniejsze, niż by się mogło wydawać.
Mniejsze? No czekaj. No, malutkie.
Ja myślałem, że to będzie taki wielki plac, no ale faktycznie jak na Nowy Jork to jest duże.
No właśnie. Na choinkę jest miejsce, na lodowisko jest miejsce.
Ja myślę, że gdyby się postarali, to jeszcze by tutaj postawili jakieś wieżowiec.
Ja myślę, że tu jeszcze jest miejsce właśnie na niego, nie? Mega. Ej, to wszystko robi naprawdę mega wrażenie, co? Kevin sam w Nowym Jorku.
Właśnie wewnątrz hotelu Plaza miała miejsce scena, w której Kevin McAllister pyta przypadkowego gościa o drogę do lobby. Oczywiście w rolę gościa wcielił się nikt inny jak Donald Trump. Przypomnijmy sobie, jak to wyglądało.
Excuse me, where's the lobby?
Down the hall and to the left.
Thanks.
Hotel oczywiście ma się dobrze. Wnętrze, wiadomo, wygląda już nieco inaczej. Za to ceny zaczynają się od 1200 dolarów za noc. No tak, to była <laughs> najlepsza reakcja na tę cenę. A dokładnie tutaj, w tym miejscu, Marvy i Harry, czyli mokrzy bandyci, ścigali Kevina, a ten, jak zawsze, wiadomo, przechytrzył ich.
Yes!
Tak jak mówiłem, hotel stoi tak jak stał, ma się dobrze, a my teraz lecimy na Times Square. Zobaczymy, co tam się dzieje. Pierwsze wrażenie? Wow! Głowa eksploduje, słuchajcie, ilość świateł, ekranów, reklam, ludzi jest porażająca. Pierwszy raz coś takiego widzę w życiu. Jeżeli tak jak ja nie byliście nigdy w takim miejscu, naprawdę przyjdźcie, bo jest mega. Wokół pełno artystów, jakichś wydarzeń, jakichś przedstawień. Naprawdę warto tutaj być. Idziecie sobie cały czas Broadwayem i dochodzicie aż dotąd. Naprawdę. Poświęćcie trochę czasu, przyjdźcie. Nowy Jork nocą. Polecam. Polecamy, będziecie mieć dzień. Nam wystarczyło, aby zobaczyć główne atrakcje, ale z pewnością mamy mały niedosyt, gdyż nie zdążyliśmy zwiedzić Central Parku w jego całkowitej odsłonie. Nie udało nam się zdobyć biletów na spektakl na Broadwayu. W kolejnych odcinkach postaramy się Wam przybliżyć, z jakimi kosztami trzeba liczyć się, aby zobaczyć choćby to, co my w USA, i skręcimy mały poradnik, który ułatwi Wam poruszanie się po tym pięknym kraju. Odejdź do misji. Sam się pakuj.
Też kocyk? Powiemy też, gdzie najlepiej zrobić zakupy, z jakichś zniżek skorzystać, no w tym najlepsza jest Ania, czy wreszcie gdzie wynająć auto, aby się opłacało. Zostańcie z nami, dajcie kciuk w górę, udostępnijcie nasz kanał, polecajcie nas znajomych, abyśmy mogli dalej robić to, co robimy i pomagać Wam, bo tak naprawdę nasze filmy są po to, abyście mogli uczyć się trochę na naszych błędach, abyście mogli skorzystać z naszych rad, po to, aby było Wam łatwiej. Zatem zapraszamy do kolejnych odcinków i widzimy się już za tydzień.